Cześć, witam serdecznie w 191. odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Rozpoczynam literę U, ale powiem Wam szczerze, że właśnie w tym momencie przeglądałem swoją półkę i będzie jeszcze sporo polskich płyt do pokazania, bo przecież zostały bajki, zostały składanki, zostały płyty okolicznościowe. Jeszcze trochę tego będzie. Co dalej? Potem oczywiście polskie single, bierzemy się za zagranicę, a tam też jest trochę tematów do omówienia, myślę, że ciekawych. Dzisiaj live o godzinie 21, na który serdecznie zapraszam, a jest okazja, dlatego że dzisiaj mój kanał osiągnął 400 subskrypcji. I jeszcze taka informacja, że w związku z tym, że kanał osiągnął dzisiaj 400 subskrypcji, zapraszam na live specjalny dzisiaj o 21. No i oczywiście, tak jak mówiłem, zmiana planów. Soboty, niedzielę, live soboty, niedzielę na YouTube o godzinie 21. A ja witam Was serdecznie w 191. odcinku mojej serii z polskimi płytami winylowymi. Urszula. Konkretnie Urszula Kasprzak to druga wokalistka, można powiedzieć śmiało, wypromowana przez zespół Budka Suflera. No i oczywiście obok Izy Trojanowskiej. I szczerze powiedziawszy, jakbym miał wybierać między Izabelą Trojanowską a Urszulą, na pewno postawiłbym na Urszulę, dlatego że po prostu jej repertuar kompozycyjnie stworzony oczywiście przez Romualda Lipko przypada mi do gustu bardziej. A szczególnie jej druga płyta, o której za chwilę. Natomiast debiutancki album Urszuli, płyta zatytułowana po prostu Urszula, ukazał się w roku 1983. W momencie, kiedy wokalistą w Budce Suflera był Felicjan Andrzejczak, to można powiedzieć kolejny podopieczny Romualda Lipko, dla którego również Romuald Lipko pisał kompozycje, bo przecież to on wykonywał takie utwory jak Jolka, Jolka pamiętasz, Noc Komety czy Czas ołowiu. Trzy wielkie klasyki. Natomiast wracając do Urszuli, ta pierwsza płyta też już jest bardzo przebojowa, dlatego że mamy tutaj chociażby takie klasyki jak Dmuchawce, Latawce, Wiatr, Fata Morgana 82 czy Totalna Hipnoza oraz Luz Blues w niebie same dziury. Ale ta płyta Momentami, mimo tego, że zawiera oczywiście wielkie przeboje, jest moim zdaniem troszeczkę przekombinowana. Nie dałbym po prostu na tą płytę wielu kompozycji, które się tutaj znalazły. Te, które wymieniłem, owszem, to za mało, żeby złożyć cały album, ale drugi album Urszuli, który ukazał się już rok później, był dużo, dużo lepszy. Płytę wydał Savitor, opatrzył ją numerem SVT 004. I ten drugi album, o którym już wspominałem, moim zdaniem najlepsza płyta w dorobku Urszuli, płyta Malinowy Król. Nie wiedzieć czemu ta płyta sporo już drożeje, bardzo drożeje i w niektórych wypadkach jest uznawana jako unikat. No jakiś to wielki unikat moim zdaniem nie jest, dlatego że ja pamiętam czasy, kiedy tej płyty było naprawdę bardzo, bardzo dużo. A rzeczywiście, jeżeli chodzi o repertuar, to można by powiedzieć, że to jest taki the best of Urszuli. Oczywiście mając na względzie pierwszą płytę i tak wielkie przeboje jak Dmuchawce, Latawce, Wiatr, ale tutaj, moi drodzy, wszystkie kompozycje napisał Romuald Lipko. No i tutaj, moi drodzy, takie klasyki jak Podwórkowa Kalkomania, Twoje zdrowie mała, Szał sezonowej mody, tytułowy Malinowy Król. Kapitalna płyta. Kolejne cztery wielkie przeboje na tym albumie. Wydanie tym razem Poltonu. Numer katalogowy LPP 013. Wszystko to są first pressy z epoki. Rok wydania 1984. Natomiast na kolejną płytę Urszuli, zatytułowaną po prostu Urszula 3, trzeba było czekać do roku 1987. Właściwie na tym albumie jestem w stanie wyróżnić tylko jeden utwór, który się na nim znalazł. Powiedz, ile masz lat. Trójka to nie wiem, ale wydaje mi się troszeczkę taki spadek formy kompozytorskiej Romualda Lipko. Kolejna zmiana wydawcy, ponieważ trzecią płytę Urszuli wydała firma Arston. No i rzeczywiście pod względem takim materiałowo-kompozytorskim, no zawsze jak jest duża folia, to jest problem potem, żeby włożyć. Pod takim właśnie, jeżeli chodzi o materiał kompozytorski, no ta płyta moim zdaniem no nie jest zbyt udana. Trudno powiedzieć, czy mogłaby być lepsza, ale dla mnie Jeżeli miałbym wybierać, to na pewno pierwsze dwie płyty Urszuli zdecydowanie zasługują na miano tak zwanych kultowych. Teraz się dopiero udało. Patrzcie, ile czasu straciłem. Natomiast trójka, tak jak mówię, to płyta, która generalnie no przyszła bez echa, prawda? Tam ciężko znaleźć utwory przynajmniej zbliżające się do dwóch pierwszych płyt. To są początki firmy Arston, dlatego że to mamy, ta płyta oryginalnie wyszła w tak zwanej okładce zastępczej. Tu mamy tą ciapkową okładkę zastępczą, natomiast za okładkę ma robić, że tak powiem, wkładka z tekstami, która jednocześnie jest okładką. Wymyślono taki dziwny patent, że jak się to otworzy, to tutaj jest okładka. Teksty oczywiście i taki plakat Urszuli, który był włożony jako okładka. ALP 007, siódma płyta wydana przez firmę Arston. To jest temat jeszcze ogólnie dostępny. W ogóle z tymi pierwszymi Arstonami nie ma jakiegoś większego problemu. No, do kompletu, ale generalnie rzecz biorąc, tak jak mówię, no muzycznie ta płyta jakoś nie powala. No i w roku 88 ukazała się płyta Czwarty Raz. To jest jedyna płyta Urszuli, której nie mam w swojej kolekcji, dlatego będę musiał wpisać tutaj prawie komplet. Ale dziwi mnie jedna sprawa. Jeżeli wielki przebój Urszuli Rysa na szkle to były lata 80., to aż dziwię się, bo to był, zdaje się, chyba 89 rok, dziwię się, dlaczego ta kompozycja nie znalazła się na albumie Czwarty Raz. Byłby to naprawdę ciekawy zabieg, no i wielki przebój.